Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej epickiej bitwie. Dzisiaj czołg bardzo rzadki na YouTubach, czyli Durchbruchswagen dwa. Hewik niemiecki czwartego tieru, uważany za czołg bardzo, bardzo tandetny i niegrywalny. Natomiast zobaczymy, że nawet na takiej maszynie niedocenianej można naprawdę ugrać wyśmienitą bitwę. Wersja gry to jest dziewięć trzynaście, także nie działa X V M. Nie wiemy, co się dzieje po obu stronach. Może to i lepiej. Nie będziemy patrzeć przez pryzmat, czy jest to gracz czerwony, czy może fioletowy. Niskie tiery oczywiście. O samym czołgu. Jak wiecie, występował on chyba w Plutonie na żywca bodajże, także grałem tym czymś, wbiłem masterkę od samego początku i uważam, że czołg nie jest wcale taki zły. Jego atuty to pancerz. Naprawdę na takim losowaniu może, może poszaleć. Mamy tutaj pociski podstawowe, przebicie sześćdziesiąt siedem i to jest mało. To jest sześćdziesiąt siedem penetracji. W wielu przypadkach trzeba będzie wspomagać się po prostu amunicją złotą, która ma sto trzydzieści przebicia. I to jest absolutnie nic dziwnego, aczkolwiek tutaj bohater w tej bitwie no, chyba będzie głównie na A P K grał, także tym bardziej szacunek, że na takim y, trudnym czołgu do grania de facto uda mu się naprawdę zagrać bardzo, bardzo wyśmienitą bitwę. No, trafiła do epickiej. A dodatkowo, wiecie, tak jak zawsze mówiliście, że y, ruskie medy, ciągle ruskie medy, bardzo proszę, coś innego. Niskie tiery, epicka bitwa, zupełna egzotyka. Mamy pierwszy frag, dwieście pięćdziesiąt osiem obrażeń. Także też inaczej patrzcie na te bitwy niż na bitwy na przykład na dziesiątych tierach. Tutaj jest dużo graczy początkujących i ich zachowanie nie powinno absolutnie nikogo dziwić. Dobra, mamy dwieście pięćdziesiąt osiem obrażeń, trzy fragi. Pojazd dosyć wolny, mało mobilny, dosyć mułowaty, ale naprawdę na side scrapie może poszaleć. Pancerz na tych tierach jest naprawdę bardzo, według mnie, przyzwoity. Teraz doimy sobie tego Czecha postawionego na gąsce, także idealnie. A działo według mnie jest bardzo przyjemne, ponieważ jest mega spamerskie.
i potrafi no, bardzo miło zaskoczyć, bo, bo bardzo, powiedzmy, jest w stanie wydoić przeciwnika niesamowicie. pięćset osiemdziesiąt osiem obrażeń, pięć do sześciu. Wszystko tutaj jeszcze, jeszcze pod kontrolą. Dopiero teraz zaczyna troszkę drużyna przeciwna uciekać. pięć do siedmiu. No i na tym losowaniu głównie zagraża mu arta, a inne czołgi no muszą, muszą dobrze pocelować, ewentualnie załadować golda. sześć do dziewięciu. Czekamy, aż sytuacja będzie jeszcze gorsza. Co by było z czego, <laughs> z czego ratować oczywiście. sześć dziesięć, także powolutku nam się wszystko składa. dwadzieścia na godzinę, ledwo co jedzie ten pojazd. Teraz załadowany już A P C R sześć dwanaście. No, mamy sztuka B. Ding.
Der ging nicht durch.
Teraz udało się przebić.
Wir haben sie.
Z amunicji z A P mogą być problemy siedem do trzynastu. Wrogów mamy dwa, cztery, sześć, osiem. osiem wrogów na dwóch e, naszych sojuszników. M osiem A jeden jedynie został e, oraz my w tym Durchbruchswagenie P Z jeden C. No, tego dogonić to raczej nierealne. Wydaje mi się również, że tutaj załoga jest słaba, bo chyba jak ja grałem tym czołgiem, to on był bardziej mobilny. Lepiej się zbierał. Także może, nie wiem, załoga na pięćdziesiąt procent, a może, może na siedemdziesiąt pięć procent.
Feuererlaubnis erteilt.
Mamy Stuarta czwartego tieru P Z jeden C.
Wir haben das Ziel verloren.
Ma zbyt słabe działo, żeby się przebić. Najpierw oczywiście przydałoby się zająć tym czołgiem, który przebija bez problemu. No i zobaczmy sytuację. osiem do czternastu, sam na siedem maszyn, ma sto trzydzieści sześć H P, a wrogowie tysiąc dwieście, czyli dużo. Duża różnica, dziewięć do czternastu. Mamy te dwie arty, co prawda niskiego tieru, ale arty to arty, sto trzydzieści sześć H P. Nie mamy kierowcy, teraz będzie jeszcze ciężej. Przewaga w hapsach dziesięciokrotnie, powiedzmy, wrogowie mają trudniej. No i oczywiście możecie mówić, co to za epicka bitwa, niskie tiery, to robi się co chwilę takie kołbanowy. Otóż wcale nie, bez względu na czołg zazwyczaj jest tak, że wszystko wyjeżdża na nas na sklepie. Jeśli to byłoby takie oczywiste, to te kołbanowy by wpadały bardzo często, a jednak tak nie jest. Wrogów, wrogów coraz więcej. Mamy medium dwójkę, która wyjechała idealnie bokiem. Tutaj kolega się kontuje. Kolega to G B siedemset sześć. Strzela nas już jeszcze ten Type dziewięćdziesiąt pięć. Czwarty tier, on ma całkiem, całkiem niezłe działo. Teraz będzie próba detraka, ale cały czas się dinga. P Z jeden C nas zajechał od pleców ze złota, nie przebił się ani razu.
Mamy czterech wrogów, mają siedemset H P, mamy sto trzydzieści sześć. Jedzie typ dziewięćdziesiąt pięć. Trzeba uważać na artę, ale jak tu uważać na artę? No i zostaje nam dwadzieścia trzy H P do końca bitwy. Teraz w ogóle jest już dramat. Czterech wrogów, dwadzieścia trzy H P kontra pięćset dwadzieścia pięć. Arta nie trafia. Mamy teraz P Z jeden C od przodu, mamy typa dziewięćdziesiąt pięć, typ wykończony. P Z mocno się kręci. Tutaj A P C R-y praktycznie wszystkie już wykorzystane. Powrót na A P ki. No i mamy sytuację teoretycznie prostszą, bo mamy dwie arty oraz P Z jeden C, ale Birchgun na przykład to jest arta, która potrafi wrzucić prawie że pionowo i nie jest to aż takie oczywiste. Nie mamy silnika, nie mamy, znaczy nie mamy kierowcy, nie mamy hapsów. Wrogów jest trzech, ten P Z jeden C może się z nami ganiać, może świecić pod artę. Nie wiadomo co zrobić, czy, czy jechać w ich stronę, wówczas P Z jeden C może przyjechać nas skapować. Sytuacja trudna, de facto bardzo trudna, bo przy tak mobilnym czołgu ciężko coś zrobić. Mamy P Z jeden C, niestety zwieje. Niestety zwieje i nie ma jak go dogonić. No i zobaczymy, co kolega wymyśli, żeby tą sytuację wygrać. Zobaczmy, już czterdzieści dziewięć otrzymanych strzałów. Oczywiście dużo było tego P Z jeden C, ale jednak pancerz no, sporo zniósł w tej bitwie. Szczególnie od tych, na przykład typa dziewięćdziesiąt pięć. On ma chyba dobrą armatę, nie wiem, możecie mnie poprawić, ale wydaje mi się, że, że te czeskie... Nie, to nie jest, to jest ten Japończyk, tak, Japończyk, tak. No to te niskie tiery mają całkiem, całkiem niezłe działa i potrafią przebijać praktycznie czwórki, wszystkie. dwanaście, czternaście. No i obserwujemy teraz no taki najtrudniejszy moment również do oglądania, do komentowania. Kolega się teraz wkitrał w tą zatoczkę. Czeka chyba na wrogów. Zdecydował, że poczeka na wrogów. Co dalej? M trzy Stewart mówi, żeby kapować, no ale pewnie nie wie, że kolega nie ma kierowcy i nie jest to wcale takie proste. Aczkolwiek troszkę przyspieszę w tej sytuacji, dopóki jak coś nam się zacznie dziać, bo nie wiadomo, co teraz będzie. Czeka na Artę, czeka na P Z jeden C, dobra, wyjeżdża, przyspieszamy. Może założył, że Arta po prostu przyjedzie kapować.
No oglądajmy, oglądajmy. Mamy P Z jeden C na plecach. Wy-, udało się go wykończyć, na szczęście. trzynaście czternaście, siódmy frag, tysiąc sześćset czterdzieści jeden obrażeń. Teraz schronić się przed artą. No i co dalej? I co dalej? Trzeba będzie chyba powoli po tą artę jechać. Dobra, odrobinkę przyspieszę do spotkania wroga, bo tu jednak bez tego silnika to jest sprawa dosyć trudna <laughs> do oglądania. siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia na godzinę max. Arta wali blindy jest. Mamy artę na fullu. Na szczęście nie trafiła. No mamy tylko dwadzieścia trzy H P. Zaraz, zaraz druga arta się sfokusuje. Wykańczamy tą artę niemiecką czwartego tieru. Ósmy frag, tysiąc osiemset czterdzieści jeden obrażeń. No i zostaje nam jedynie Birchgun. No oglądajmy. Oglądajmy. Arta wskazała pozycję wroga A sześć. No generalnie gdzieś tam pewnie jest, tak? Pewnie gdzieś przy kapie. Zazwyczaj arty są przy kapie. Także lecimy po tego Birchguna, który cały czas wali w ciemno. Lecimy na przyspieszeniu razy cztery, co by nie tracić waszego cennego czasu. Zbliżamy się w okolice kapa. Dobra, i zwalniamy powtórkę, bo zaraz tutaj gdzieś pewnie arta będzie. No i faktycznie jest ten Birchgun, przez okienko złapany. Także dobrze, bardzo dobrze. Będzie miał problemy z trafieniem. Aczkolwiek dwadzieścia trzy H P jest, no, dosyć łatwo zbić. Szczelinka idealnie walną, nie ma szans. Ok. Obejrzyjmy sobie teraz screeny końcowe. Kolega wymęczył tutaj naprawdę dobrą bitwę. Odznaka mistrzowska, medal Kołobanowa sam na siedmiu, obrońca, opanowany, stalowa ściana, duży kaliber oraz specjalista. Jeśli chodzi o obrażenia, dwa tysiące trzydzieści jeden, naprawdę bardzo dużo jak na czwarty tier, bardzo, bardzo dobry wynik, dziewięć fragów. No i expa również rewelacyjnie jak na czwarty tier, tysiąc pięćset dziewięć expa, to gdzieś jest tam jest, to jest w ogóle gdzieś w topie, w ogóle w WoT Replays. Przejechany dystans dwa siedemdziesiąt sześć, większość bez silnika, także szacun, osiemdziesiąt punktów obrony bazy, czterdzieści trzy strzały oddane, trzydzieści osiem trafień i trzydzieści cztery przebicia, zablokowane przez pancerz dziewięćset piętnaście, czterdzieści osiem trafień, pięć jedynie przebić, czterdzieści trzy bez przebicia. Także gratuluję, chcieliście coś innego niż ruskie medy, także bardzo proszę, mam nadzieję, że, że jesteście szczęśliwi. <laughs> Także do zobaczyska, cześć.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.